Siemanko, sprawa wygląda tak, że niestety nie miałem czasu w tej lidze przygotować buildów dla was, natomiast możemy zrobić krótki przegląd najciekawszych według mnie buildów na start tej ligi od innych twórców, więc rzućmy okiem. Build, którym samemu planuję zacząć ligę, to jest Blade Vortex Trickster pod Colda. I build, który tutaj z kolei proponuję, to jest właśnie on, tylko że nie pod Trickstera, tylko pod okultystkę. Wersja tricksterowa będzie bardziej typowo pod H C, bardziej pod survival, a po prostu chcę pograć czymś nowym, zreworkowanym tricksterem. Natomiast powodem, dla którego warto zainteresować się tym buildem między innymi, jest chociażby to, że po pierwsze zbufowane zostały Hrimsorowy, więc będzie bardzo łatwo osiągnąć pełną konwersję na Colda. Dla tych, którzy nie wiedzą, Hrimsorowy miały wcześniej pięćdziesiąt procent konwersji damage'u fizycznego na cold, teraz jest to sto procent, co znacznie ułatwia nam e, osiągnięcie pełnej konwersji właśnie. A w dodatku sama mechanika ligowa Lake of Kalandra zapowiada się na mechanikę, w której po prostu e, czyścimy dużo paczek mobów, co może się okazać y, będzie y, idealne pod Blade Vortexa, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Sama wersja tego gościa, o którym mowa, wydaje się solidna z tego, co patrzyłem. Zresztą to jest totalny Blade Vortexowy świr, bo wszystkie jego filmy na całym jego kanale są poświęcone tylko Blade Vortexowi, więc pomyślałem, że odeślę was do konesera. Nie mógłbym polecić czyichś buildów, nie polecając przy tym oczywiście kanału Zizarana. Zizaran nie zawodzi, zawsze y, jeśli chodzi o meta startery i, i najsilniejsze buildy na dany patch, y, tworzy o nich film, zwłaszcza właśnie takie, które dają sobie radę w kontekście S S F-a i H C. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę szczególnie na ten jeden konkretny, bo Zizaran e, przygotował film poświęcony starterowi z nowym skillem Lightning Conduit. Więc jeśli po prostu czujecie w sobie eksperymentatora, podobają wam się skille prądowe, lightningowe i chcecie zagrać czymś nowym, czymś, czym jeszcze nigdy nie mogliście grać, bo tego skilla nie było w grze, no to <laughs> odsyłam was do Zizarana. Myślę, że mm, nie jestem pewien, jak te cyferki mają się teraz, bo po pierwsze, gdy ogłosili gem Lightning Conduit, miał chore cyfry, które musieli zmniejszyć, natomiast z tego, co kojarzę z Zizaran, nadal samemu planuje z tym startować, więc musi to nadal wyglądać całkiem nieźle. Jeśli jesteście zainteresowani bezpiecznym buildem, ale takim, który bardzo, bardzo szybko mapkuje, do tego na żadnym budżecie jest w stanie właśnie po prostu speed clearować czerwone mapki, no to jest to klasycznie już od wielu lig Poison Concoction Occultist i wersją, którą tutaj wam podsyłam, to jest wersja od D S Lily. A Lily każdy, kto siedzi w gierce, raczej kojarzy, bo to jedna z najlepszych graczek na świecie. Więc fajnie, że wzięła się za produkcję poradników. Okej, a teraz coś bardzo ważnego, bo wiele osób, no cóż, co najmniej parę osób napisało do mnie: hej Piotrek, czy twój build pod Poison Helix Assassina jest nadal dobrym wyborem? A ja bym powiedział, że w zasadzie to już nie, bo możemy zagrać coś lepszego, to znaczy Trickstera pod nowy Covenant. Covenant dostał reworka i w tej chwili daje na przykład level dwadzieścia dziewięć Added Chaos, tak jak tutaj jungroan go wrzucił. To jest bardzo, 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 bardzo dużo flat chaos damage'a, który jednocześnie przez to zwiększa nam zarówno hit damage, jak i nakładany przez nas poison ogromnie, ogromnie. Z całego więc serca miłośników Poisona czy miłośników Spectral Helixa odsyłam do jungroana, bo po pierwsze jest to jeden z najlepszych theorycrafterów w, w, w świecie Path of Exile obecnie, a po drugie to jest po prostu bardzo solidny build, który jednocześnie utylizuje nowego zreworkowanego Trickstera i nowy, zreworko- no, stary zreworkowany item Covenant, więc dla miłośników nowego lakieru i nowego połysku jak najbardziej świetny wybór. Proponuję tutaj również Explosive Arrow od spicysushi. Akurat w jego wypadku jest to wersja pod elementalistkę i myślę, że wersja pod elementalistkę lepiej radzi sobie z nerfami niż wersja pod czempiona, chociażby z tego względu, że o ile wersja pod czempiona nie dotyka tak bardzo prawej strony drzewka, to wersja elementalistkowa sięga po nią, przez co łatwiej jest skapować sto procent spell suppressa, nawet po nerfach ilości spell suppressa dostępnej na itemach. A choć Explosive Arrow dostało nerfa, to nadal będzie to bardzo, bardzo potężny build. Jeśli mieliście, jeśli mieliście w ogóle okazję startować nim, chociażby w poprzedniej lidze, to wiecie, jak przyjemny i, że tak powiem, bezproblemowy jest to build na start ligi, więc dla kogoś, kto chce bez żadnych wybojów rozpocząć sobie w pierwszy dzień przygodę z ligą, to będzie to świetny wybór. Righteous Fire ma też swoje grono miłośników, którzy uwielbiają ten skill, więc klasycznie polecam Pohxa, który w zasadzie tworzy buildy tylko pod R F-a od wielu już lig. Potencjalne problemy to w tym patchu to nerfy obrażeń chociażby Fire Trapa, czy utrudniony dostęp do Spell Suppression Chance, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że build nadal powinien radzić sobie świetnie. A, no dochodzi jeszcze nerf e, Ascendancji Inkwizytora, ale no cóż, jeśli znerfisz mega potężny build, to on nie staje się słaby, staje się trochę słabszy, ale nadal bardzo silny. Tak na szybko to tyle, a tutaj jeszcze załączam listę subiektywną Tai Tai Killera, bo pomyślałem, że to ciekawe, żeby wam uwzględnić na proponowane buildy na tę ligę.
Możecie je sobie poszukać, jeśli kto, któryś z, z nich wygląda dla was ciekawie. Natomiast ja uwzględniłem te, które według mnie byłyby dla was potencjalnie najbardziej interesujące. Na pewno takie buildy jak chociażby Seismic Trap świetnie się sprawdzą nawet po nerfach, ale kto chce grać Seismic Trapem szóstą ligę pod rząd? No come on. Oprócz tego zapraszam was też do odwiedzenia innych polskich twórców, jak na przykład Pijam tutaj ze swoimi starterami i do wpadnięcia tutaj na mojego Twitcha, gdzie dzisiaj o dwudziestej drugiej rozpoczniemy naszą przygodę z Lake of Kalandra. To tyle na dzisiaj. Dzięki!